To jest tak zawikłany temat i taki ciężki, że...
Witajcie wszystkim. Dzisiaj będziemy nagrywać vloga na nasz kanał. Będzie bardzo fajnie, zabawnie, więc zapraszamy.
Co tutaj masz?
Znicz złota Malfoy.
Złoty znicz z Harry'ego Pottera?
Tak. A ty jesteś Krab. Pokażę coś wam fajniejszego. Patrzcie! I proszę bardzo, udało mi się.
Chciałam wam powiedzieć, że podwoiliśmy liczbę naszych obserwujących, co jest dla nas jakimś po prostu no mózg rozwalony. Chciałabym wam powiedzieć, że będziemy robić z tej okazji tatuaże, ale nie pokażę wam jakie. Nagramy z tego vloga, będę robić ja i Denis. I w komentarzach pod filmem możecie pisać propozycje, co mam zrobić na 50 tysięcy subskrybentów. Czekam na jakieś crazy pomysły. A teraz...
50 tysięcy? To za rok.
Bogdan! Nie, nie gadaj takich rzeczy, nie? No ja myślę, że tu ludzie, co nas oglądają, zostawią po prostu tutaj gdzieś słupka, no i co? U nas się trochę na chatce pozmieniało, bo zmieniliśmy meble, podjęliśmy współpracę z pewną marką, ale nie powiem wam, co to za mebelki. Możecie obczaić w piątek na Instagramie. Tego vloga też dodamy w piątek. Będę miała fajny kod, żeby sobie odpicować po prostu chatę, jak może planowaliście. Dzisiaj plany są takie, że ciśniemy na rehabilitację. No i pokażemy wam, jak wygląda nasz dzień, no i naszą tutaj Amelkę, która właśnie mi ukradła telefon.
Amela! Dawaj, pokaż, jak skaczesz, bo ludzie są ciekawi, jak ty se radzisz.
Wow, jaki króliczek słodki.
Co to?
No i co, znowu ukradłeś telefon?
Jako my tutaj mamy na Bytomie fajna pogoda, nie?
Chciałam wam opowiedzieć o naszym kotku. W ogóle ktoś ostatnio nam napisał, jak można kota nazwać Zuzia. No to ja wam opowiem, jak to w ogóle wszystko wyglądało z tą naszą Zuzieńką. Otóż adoptowaliśmy ją z kociej kawiarni i jak ją wzięliśmy, to się nazywała Amelka. I tak jak nasza Amelka miała przykurcz w nodze, tak biegała i tak bardzo kuśtykała. Ogólnie była takim borokiem. Nie wiem, czy wiecie, co to jest borok. No na Śląsku się tak mówi, na takiego po prostu... No na takiego biednego boroczka mojego, no.
Biednego, biednego chłopka, nie?
No i ją adoptowaliśmy. No ale wiecie, jak wołałam Amelka, to przybiegała Amelka na skrzynce i przybiegał kot. Także Amelcia stwierdziła, że kota nazwiemy Zuzia. Przykurcz w nodze zniknął, kot się miał taki, wiecie, jak to się teraz mówi, glow up.
No i to tyle z naszej historii. No i ma się z nami dobrze i cudownie i...
I tak oto zwierzę dostało ludzkie imię, historię, jak można kotu dać imię jak człowiekowi.
No i zachęcam, no. Tak, dokładnie. No i Zuśka generalnie jest taka, że jest takim psem w ciele kota. Patrzcie, co Bogdan robi. To jest profesjonalne odśnieżanie. <laughs> To nie są żadne przelewki, moi drodzy. Po co kupić sobie coś do odśnieżania, jak możesz po prostu użyć płyty. I tak jest zawsze w naszym przypadku. Zawsze zapominamy o tym, żeby sobie to kupić. <laughs>
Także jakbyście sobie nie radzili w czasie zimy, to bierzecie starą jakąś pudełko stare po płycie, albo na przykład od Ani pudełko Justina Biebera i szyba gotowa, nie?
Tak trochę obrażasz samego siebie, bo w przyszłości wszyscy piszczeli na twój widok, bo wyglądałeś jak Justin Bieber.
Ale mi chodzi, ja nie mam nic do jego wyglądu, tylko po prostu nie podoba mi się jego muzyka.
Tak? Okej, dobrze. Jedziemy na nasz bytomski kanion.
Jesteśmy w drodze na ćwiczenia z Amelką i tutaj na naszym Bytomiu po drodze jest taka wielka dziura i chcę nagrać z drona i zobaczyć, czy to jest tak, jak podejrzewam, nasz bytomski wielki kanion.
Także trzymajcie się, bo może być grubo, możecie się zaskoczyć i nie będziecie już marzyć o podróży do Stanów Zjednoczonych, <laughs> tylko do Bytomia.
Noclegi u nas, gratis. No na tym małym ekranie to tak nie wygląda jak taki wielki kanion, ale zobaczymy, jak to wrzucimy na kompanię.
No, też jestem ciekawa.
Słuchajcie, ja powiem wam szczerze, Anka zrobiła już tutaj 200 tysięcy na tym filmie. I mówię to z ręką na sercu, pamiętam jak ten film kilka dni wisiał, chyba z 2 albo 3. I mówiłem, kurde, jak przebiję dychę, to będzie kozak. A tu jest 200 tysięcy. Także to jest szok i ten YouTube to jest fenomen, także mamy nadzieję, że będziemy robić to maksymalnie, regularnie. Także serio powiem wam szczerze, że nie spodziewaliśmy się aż takiego odbioru tutaj na YouTubie. No i przychodzą sami świetni ludzie, czyli wy. I tak naprawdę no, będziemy starać się cisnąć maksymalnie z tym YouTube'em. Ja czekam na dziewczyny, bo właśnie są na terapii manualnej. I lecimy dalej z odcinkiem. I jak ta
Amela nie daje za wygraną, to nie jest pół godziny masażu i terapii manualnej, tylko to jest pół godziny rozmawiania o Draco Malfoyu.
Amela? Nie mogłaś zakochać się w Hermionie.
Pan Marek chciał być jej Draco Malfoyem, ale się nie zgodziła. Amela, co teraz będziemy robić? Teraz robimy bigosik do e-booka charytatywnego.
Tak. My coś ten, do Biedronki.
No.
Co to za akcja? Z charytatywnym e-bookiem?
No.
Robimy dla dziewczynki, która choruje na tą samą chorobę, co nasza Amelcia. Także no, więcej info będzie na moim Instagramie. Myślę, że gdzieś w okolicach 10 do 15 grudnia.
Okej.
Kupisz, Denis?
Okay. Kupię, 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 kupię.
Ja się biorę teraz do roboty. Cisnę z tym bigosem, a później wam pokażę, co kupiliśmy w lumpie, bo ostatnio byłam na łowach i dorwałyśmy takie piękne rzeczy. Nawet mamy ubranka dla lalek.
Łup swój pokażę.
<laughs> Skąd ten łup?
Ze złomu.
To jest lumpek.
Teraz wam pokażemy nasze rzeczy z lumpeksu i one już w ogóle tu czekają kilka dni na to, żeby wam je pokazać. Czekajcie, muszę wziąć łyczka. Bo mi zasnęło w gardle. Także tak, ogólnie jak na lumpeksy, to powiem wam szczerze, że te ubrania są dosyć drogie. Bo w lumpeksach można znaleźć dużo tańsze. Także tak, pierwsza rzecz to jest taki biały sweter. Ja zawsze jak przychodzi już taki okres jesienny, to się zaopatrzam w lumpeksach w swetry. Powiem wam szczerze, że już tak myślę od 4 lat nie kupiłam żadnego swetra w sieciówce. Także to jest pierwszy sweterek. Kupiłam też sobie trencz. Polowałam bardzo długo na to, żeby sobie kupić taki klasyczny beżowy trenczyk. Z czego ten jest? Ten jest z Asosa. Kosztował 30 zł, a poprzedni sweter kosztował 18. No ale powiedzcie sami, no 18 zł za sweter, a w sieciówce stuwa 150. Szalik a la Harry Potter.
Nie.
Trochę ma kolory Harry'ego Pottera. Taka oto koszuleczka, 17 zł. Ta mi się bardzo podobała, bo ja w ogóle wkładam wszystkie bluzki w spodnie, a ta wyglądała fajnie i bez tego. Ściągam szal. Trzeba to wszystko wyprać.
No.
Kolejny sweterek. 15 zł. Taki. No, powiedzcie mi, jak tu nie kochać lumpeksów, no. Ja w ogóle planuję na swoim Instagramie zrobić taki przegląd lumpeksów. Ja jestem z Bytomia, więc podam wszystkie adresy z Bytomia, które znam. I to zapiszę w wyróżnionych Instastory. Ten kosztował 16 zł. Patrzcie, taki pudrowy róż. Piękny jest. No ja go kocham.
No, no.
Ten. Bajka. Kolorki. 16 zł. A teraz bluzeczka od Amelci. Ile ona kosztowała? 6 zł, proszę bardzo. Taka śliczna.
No, tak różowa, bo ja tak naprawdę nie mam dużo koszulek, gdzie... Nie mam dużo koszulek, więc...
Na długi rękaw, nie?
No. Teraz.
Lalalusiek. Taki. I taki. To wszystko było po 2 złote.
Jeszcze tu jest czapeczka.
Piękne, są takie słodziaśne. Taka czapa.
Ej.
A dla siebie?
Nie.
<laughs> Wyglądasz trochę jak papież.
Prawda?
No.
To jeszcze mamy to.
I ostatnia rzecz, przedostatnia, przepraszam. Też taki sweterek dla lalki. Za cały zapłaciłam 167 zł.
Już!
I taki gruby, cieplutki sweter, że po prostu tylko się owinąć. Herbatka i jesieniara. No, on jest super. Także no to tyle. Mam dzisiaj dużo roboty, muszę iść ścisnąć tego e-booka, także no znikam.
Dziękujemy bardzo.
Teraz robię wegański majonezik do szałotu, czyli takiej ziemniaczanej sałatki, ale już dzisiaj zrobiłam coś innego i zaraz wam pokażę co. Zrobiłam mój autorski przepis na bigosik i powiem wam szczerze, że on dopiero się zrobił i już jest bardzo smaczny, a co dopiero będzie jak poleży. Także myślę, że ten e-book charytatywny będzie gruby na maksa, naprawdę, no. Zapowiada się super.
Prawda jest taka, że kiedy Grażyna gotuje coś do swojego e-booka, to zawsze wychodzi jej najlepsze jedzenie, nie?
No tak, nie wiem dlaczego tak jest.
Zawsze się to tak zdarza, ale naprawdę przepisy są zawsze tak dobre.
A ty, Amelka, co sądzisz?
Przepyszne.
<laughs> A ile oceniasz? No także kontynuując, planuję właśnie na grudzień taką akcję charytatywną dla tej dziewczynki, o której wam mówiłam, która również się nazywa Amelcia i choruje na artrogrypozę. No i nie będę tego e-booka robiła w ogóle na swój sklep, który mam i na którym właśnie możecie mojego e-booka kupić, tylko zrobię to po prostu całościowo na rzecz tej zbiórki. Na się pomaga, bo kwota tam jest kosmicznie ogromna. I po prostu każda wpłata, każda osoba, która wpłaci tam do skarbonki, którą założę dla tej dziewczynki, otrzyma takiego e-booka w prezencie. Będzie kilkanaście dań na Wigilię, wegańskich, bezglutenowych, takich no wypasionych będą pierniczki, będzie sernik, będzie barszczyk, no wszystko tak naprawdę, co większość ludzi je na Wigilię. Także no zapraszam Was serdecznie na mojego Instagrama, tam będą wszystkie informacje na ten temat. Ostatnią rzeczą, o której Wam chciała powiedzieć, to to, że w następnym vlogu będziemy nadawać z Puszczy Białowieskiej, także będzie magicznie, będzie cudownie i myślę, że warto będzie to zobaczyć. Nara!